Nadal są łabądki koło nas, jest urocza atmosfera, pełen luz. Tu właśnie Zbyszek ze Staszkiem.
U, u, u.
Zbyszek, nic nie mów lepiej. Tu jest <laughs> piękne słoneczko.
Chciałem powiedzieć, łapki karmimy i karmimy, żeby były przepotrzyli do obiadu, do
Jest piękne słoneczko. Część jachtów poszła się zdrzemnąć. Oaza nadal w podgrupach pracuje.
Medytuję.
Nadal pracuje w podgrupach, medytuje w podgrupach, trzech podgrupach. Pięknie zorganizowani. W ogóle jest sympatyczna grupa. Ksiądz kapelan obiecał nam się dołączyć dzisiaj do ogniska.
A nie mogliby nas zaprosić? Ja byśmy ciekawością poszli posłuchać.
Chyba my się raczej dołączymy do ich ogniska i myślę, że to będzie piękny wieczór pod warunkiem, że zacementujemy usta naszym załogantom, którzy mają takie momenty, w których przerywniki wyprzedzają ich słowa.
Nawet nie zapytam, może nie, nie, nie. Ale nie poszło. Posłuchać trzeba być. A się może wtedy nie wytrzymał. Ja będę sobie no, Medytacja nawet naszego dyrektora w naszej
Ale myślę, że ten piękny wieczór będzie miły dla wszystkich.
to mu wyrazić zdanie od razu.
Mam taką nadzieję. Jeśli nie, to uśpimy część załogantów, wyłączymy ich od prądu, żeby był pewien spokój i wtedy będziemy się mogli kulturalnie, zawsze kulturalnie zintegrować z naszymi wspaniałymi gośćmi, którzy do nas dopłynęli. Tam płyną jakieś dwa samotne jachty. Zapytamy, czy mają oliwę, bo jeszcze mamy ziemniaki do dosmażenia, tylko brakuje nam oliwy. Jerzy poszedł na dziób i kontestuje. A Jerzy teraz kontempluje brewiarz tam na dziobie. Ślicznie, no dobrze, wszyscy w podgrupach pracują. Jest pięknie. Jest pięknie, a przede wszystkim jest pięknie tu. No, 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 no przyznajcie sami, czy nie jest pięknie? No, czy może być coś piękniejszego na świecie niż Mazury z męskim rejsem w duecie? Nawet człowiek nie czuje, jak se rymuje. No to tyle.